Dzień dobry, kochani. Dzisiaj, słuchajcie, jest dzień, w którym wyjeżdżamy. Kończą się nasze wakacje. Jest mi niesamowicie troszkę smutno, może nie niesamowicie. Chętnie bym tu jeszcze została kilka dni, no ale niestety musimy wracać i tak jak widzicie, mój mąż już się tam zaczął pakować. Ja już dzieci połowicznie też spakowałam, muszę jeszcze spakować siebie, ale stwierdziłam, bo pojawiły się prośby, żebym też pokazała, jak organizuję apteczkę i kosmetyczkę na taki wyjazd, więc przy pakowaniu pokażę Wam po prostu, co ze sobą zabrałam. Więc proszę bardzo, tak to wygląda, już się pakuję. Tu są takie rzeczy apteczne. No, chusteczki to wiadomo, moje w razie czego soczewki na zmianę. I mam tak, Octenisept do odkażenia, Altacet żel na jakieś stłuczenia, obrzęki, coś przeciwbólowego, przeciwgorączkowego dla dorosłych. Tutaj na oparzenia też pentanol, dobrze, tak? Opalenie, podrażnienie termiczne, na oparzenia ogólnie. Woda morska do nosa, to już dla dzieci coś na ból oczu, podrażnione oczy po słonej wodzie. Tu mam smektę, tutaj mam elektrolity. Jak widać, na szczęście nic się nie przydało. Oczywiście przeciwgorączkowe coś dla dzieci. I tutaj mam jeszcze antybiotyk Zinnat, którego wzięłam ze względu na to, że Kostkowi często przydarzają się zapalenia ucha, pewnie wiecie, jeśli oglądacie mnie często. No i w razie W chciałam mieć ten antybiotyk, gdyby po prostu nic innego nie pomogło. Na szczęście tfu tfu, nie przydał się. I tak naprawdę to tyle rzeczy z leków. Nic innego nie zabierałam, ale obrócić moje lustro. <laughs> Nic innego nie zabierałam. A jeśli chodzi o kosmetyczkę, to co? Mam oczywiście mój dezodorant mineralny, naturalny. O, jest. Mam tutaj jeszcze kokosowe masło do ciała. Tutaj ten krem, który Wam pokazywałam z Fluffa, którego używałam codziennie na tym wyjeździe. Tutaj jeszcze czeka maseczka, żebym sobie nałożyła przed drogą. Moje okulary, jakieś perfumy, nożyczki, konieczność, do zmywania makijażu, płyn Demonica, antyperspirant, no i soczewkowo, <laughs> jak ja to mówię, czyli płyn do soczewek, no i opakowanie dla nich. Tutaj jeszcze Mam jeszcze jeden SPF, ten z Holiki, ale ja go tutaj praktycznie w ogóle nie używałam. Płyn, taki mały żel do mycia twarzy, stopy. Oczywiście jakaś mała golarka. Zwykły krem z Mi, który mi się właśnie kończy, ja bardzo je lubię. I to też już Wam pokazywałam. Serduszko, rozświetlacz, jakiś podkład, znaczy jakiś ten, którego zawsze używam, który jest brudny, aż wstyd pokazywać. Pędzelki, też 3 zabrałam pędzelki, tylko do różu, 4. Do różu, do rozświetlacza, do nakładania cieni i takimi, którymi ja sobie robię kreski przy oczach i brwi. Tusz znam. Ojejku, szminka, o którą często pytacie, ona jest z Nabla, bardzo fajna, to jest matowa szminka, bardzo trwała. Pilnik do paznokci i paletka też z Bell, też do kupienia w Biedronce. To są akurat, to jest puder i bronzer, ale też tylko raz tak naprawdę jej użyłam. I zabrałam jeszcze dwa przeciwkomarowe spraye dla dzieci i to się sprawdziło super, bo tutaj naprawdę komarów jest masa, masa, masa. I taki aloes w sprayu. Walizki spakowane. Tu chłopaków wygląda to trochę gorzej niż jak pakowałam w domu, ale mówi się trudno. Tutaj nasza, nie wiem jak naszą znowu dopniemy, ale może jakoś się uda. Jeszcze jedna sukienka mi tu została do włożenia. No, więc ciuchy spakowane.
Nie, co?
Nie, mówię, że mniej miejsca masz. Nie, nie, zobacz, jak ty zamiast to pozwijać, to tak popakowałeś i jest mniej miejsca. Nie zapniesz tego.
Nie jest mniej miejsce, jest tak samo jak było.
Nie, bo jak wcześniej było pozwijane, to było mniej.
Czy jest pozwijane?
Nie zapniemy tej walizki, zobaczysz.
No to ty układaj swoje, ja mam swoje zapięte tak jak miałem.
Moje to jest poukładane super. Jeszcze do kostka to może dam tą ostatnią sukienkę, bo ona jakoś ma mniej ciuchy, nie wiem dlaczego.
Mhm.
Czy coś zapomnieliśmy, czy o co chodzi? Tu jest tatuś, co tam?
Tu jestem, misiaczku. A, trzymasz aż.
Tatuś zamyka. Usiąść?
Dobra.
Może usiądę, co?
Tak. No.
Tak wygląda nasze miejsce. Tu jest jeszcze jeden apartament, którego też możecie wynająć na Airbnb. Tam na górze mieszkają właściciele. Tutaj mamy nasze piękne żółwiki. A
Boli. Tak?
Dobrze, nic się nie stało. Do naszego apartamentu. I tutaj zostawimy karteczkę. Jeszcze kostka, kamień trzeba zabrać. Szybki przegląd. Czy wszystko... Wow, włączył mi się telewizor. Okej, szybki przegląd, czy wszystko na pewno zabraliśmy. Jeszcze z naszego tarasu ostatni rzut oka na nasz taras piękny. I tak jak się witałam z wami z tego miejsca tutaj, tak kończę tutaj. I przykro mi, że wyjeżdżamy. Dzisiaj jest niesamowity upał, jest piękna pogoda. No ale cóż, tak to jest z wakacjami, że niestety się kończą. Było pięknie, tu już nic nie ma. Wychodzimy jeszcze, zobacz sypialnię i łazienkę. Co się dzieje, żabeńko? Co się dzieje, Kostisiu? Smutno ci, że wyjeżdżamy? Smutno ci, że wyjeżdżamy?
Nie.
A co?
Bo...
Wywróciłeś się?
Nie.
A co? Wszystko zabrane jeszcze z szafy. Zabrane. Zobaczcie, jaki tu mieliśmy piękny widok z sypialni. Na taką starą studnię. Idziemy jeszcze do Bale, do naszego miasteczka. To jest naprawdę pięknie, jest bardzo urokliwe, nie, Franuś?
Mhm.
Idziemy po magnesiki, kupić jakieś pamiątki dla naszej rodzinki.
Ale jak nie wiecie, to co wtedy?
Będą jakieś, gdzieś znajdziemy jakieś magnesiki. Dominik już wszystko prawie spakował, my tylko kupimy jeszcze magnesiki, kupimy sobie jakąś wodę na drogę, jakieś przekąski.
No to jeszcze napić się.
I ruszamy w trasę. Napić się chciałeś? Dobrze, to tata kupi wodę.
Jest sukces. Znaleźliśmy magnesiki. Ale tu jest naprawdę bardzo, bardzo mało, mało ludzi tak na co dzień. O, i oliwy są. Zaraz pokupimy. Wybierz jakieś bale wale. Hello!
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Tak, tak.
Zakupy zrobione, magnesiki kupione i kupiłam jeszcze olejek lawendowy. Myślałam jeszcze o oliwie z oliwek, bo jest tutaj bardzo popularna. Oni tutaj mają bardzo dużo drzewek oliwnych, ale kosztowała 20 euro za taką małą buteleczkę, więc stwierdziłam, że bez sensu.
Chodź, Kostek.
Ale za to ten olejek lawendowy 6 euro kosztował, a pachnie przepięknie. To jest taki eteryczny w kroplach. Mówię wam.
Mama, możesz na jakimś konkursie <laughs> do wygrania.
Pięknie. Do wygrania. Zobaczcie, jak tu jest ładnie. To jest ta klimatyczna knajpa, w której chciałam usiąść, ale nigdy nam się nie udało. Chodź, Kostysiu, powoli. Zobacz, jakie małe, fajne foteliki. Jak dla Kostisia.
Nie, muszę usiąść.
<laughs> Musisz usiąść? No to usiądź na chwilę.
Jak?
Super, pięknie wyglądasz.
Chodź.
Dobra, idziemy, bo tatuś czeka. Chodźcie.
Wale, wale.
A, nie widać.
Papa.
Pa, pa, bale, wale. Piękne miasteczko. Żegnamy się z naszym bale, wale. I jedziemy do domu. Tylko 12 godzin drogi przed nami. Hurra! 1000...
A nie, bo to już za długo jedziemy.
No, bardzo długo. Cały dzień będziemy jechać. I jeszcze w nocy.
Pokażę ci ile.
Bardzo długo.
Patrz, tyle.
Tyle, wow! Będziemy jechać.
I tyle jeszcze.
Tak, będziemy jechać 1070 km mamy, a pokazuje nam 11 godzin 45 minut.
Długo bardzo.
W tamtą stronę szybciej wyjechaliśmy. No zobaczymy. Pewnie jeszcze ten czas się wydłuży, bo przystanki, jakieś paliwo, tankowanie, sikanie, inne rzeczy, jedzenie. Nie?
Pewnie tak.
Czy 14 godzin pewnie pojedziemy. Ale to nie wiem, dlaczego teraz jest tak. Czy może korki gdzieś są? No. Zobaczymy. Jednak jedziemy tą drogą na Rijekę, tak jak jechaliśmy poprzednio, bo przez tą Słowację tam nie ma Słowenię, tam nie ma ekspresówki akurat. I tam były korki znowu, tak samo, to była ta sama droga, jak jechaliśmy do Wenecji, więc stwierdziłam, że jedziemy tutaj na Rijekę. Pokazywało tak naprawdę 10 minut dłużej tutaj, no ale nie pokazuje korków, więc mam nadzieję, Że po prostu będziemy cały czas jechać. Wyjechaliśmy 10:40, jeszcze tankowaliśmy już. No i zobaczymy, o której będziemy pod domem. Kupiłam jeszcze croissanciki w piekarni w Bale. Wiesz, ile kosztował ten croissant? Euro 10 centów. No, z marmoladą i z czekoladą, ale jeszcze cieplutkie, nie? Czy masz ciepłego w środku, czy nie? Mimo tego, że tu klima wieje nam. Franek w kołderce <laughs> z bluz.
Pokaż mi, pokaż mi.
Czas na przerwę, nie wyjechaliśmy jeszcze z Chorwacji, już mamy przerwę i robimy sobie kanapeczki.
A ja już jestem zmęczony.
Zmęczony jesteś, no a jeszcze długa droga, jesteśmy dopiero przy Zagrzebiu. Zagreb! Dopiero. Jeszcze tyle, tyle czasu.
A ja już się już spałem.
Wyspałeś się już, no właśnie. Co teraz będziesz robił po tej
Mama?
Jechał z nami.
drodze? Co?
Jechał z nami.
Mama, ty dobrze wiesz.
Trudno, mama, bo ja dotykałem różnych rzeczy. Nie będę dotykał.
Proszę, tu masz mokre chusteczki, bo już ci daję moją dezynfekcję. I już będę robić.
Jak ja dostałem z góry, sikam na chmury.
Trzymaj, trzymaj, sikaj na chmury.
Jak wstaję z rana, sikam na kolana.
Kotku czy wody?
Proszę, dawać.
Alkohol.
O mój Boże.
Wy macie czyste?
Ej, nie po oczach kotkowi.
Czyste ręce? Czyste. Ja nie wychodziłam nigdzie, także ja mam czyste.
Ja też?
Kostiś obiadek, taką krupniczek z cielęcinką?
Pow to moje sikanie.
Tak.
Okej, w porządku. A to tata, ty musisz robić, bo ja daję Kostisiowi obiadek.
Dobra.
A ja co mam do żarcia?
Bułeczkę z rybką, a taką z puszki, albo bułeczkę z szyneczką, salami, tak? Czy coś jeszcze?
Jeszcze dżemik?
Albo z dżemikiem, no właśnie.
To ja sobie chcę z dżemikiem i to pierwsze.
A ja chyba z rybą z puszki.
Do trzech i ja zjadam. Raz, dwa i ostatnie moje...
Zobacz, ciasteczko! Ciasteczko! Naprawdę ma ciasteczko, nie kłamiemy cię.
Raz, dwa i ostatnie moje słowo nazywa się trzy. Ja zjadam to ciasteczko.
On nie chce ciasteczka może.
To nie chcę, to dobrze. Trudno.
Piknik.
Nie.
Już zjadł.
To było. Nie chciałeś. Chcesz? Dać ci?
Pokaż, co miałeś w Happy Mealu. Masz któreś już, czy wszystkie nowe?
Wszystkie nowe.
Cieszysz się?
Ja mam się nie cieszyć? Tylko trochę nie jestem najlepszy.
Kawa i w drogę! Jedziemy. Już pobawiłeś się? No to szybko, zjeżdżaj ze zjeżdżalni i lecimy dalej, bo mamy jeszcze kupę. Przed Wiedniem zatrzymaliśmy się w McDonaldzie. Mamy jeszcze 550 km.
I powiem Wam, że Dominik ma kryzys. <laughs> Dominik ma kryzys, więc możliwe, że ja teraz poprowadzę, zobaczymy. Kawa w drogę i jedziemy. W Maku tutaj zapłaciłam 140 zł, więc myślę, że mniej więcej podobnie zapłaciłabym za to samo w Polsce. Podobne ceny. Może tam jakieś ciutkę wyższe, ale ogólnie. Ta kawa była oddzielnie. Jedziemy. Bierz Kostysia i tam Kostek poszedł zjechać. Pójdziesz zobaczyć gdzie, bo ja tam nie mogę wejść.
To nie tutaj.
To pomożesz mu? Melduję, że jesteśmy w Polsce. Została nam 1,5 godziny drogi, gdzieś tak mniej więcej. Ja jechałam teraz całe Czechy, no i do tego momentu w Polsce i chyba dojadę już do domu, bo całkiem dobrze mi się jedzie. A tutaj już w ogóle trasa jest fajna do Częstochowy od granicy, więc całkiem spoko. Mamy godzinę, którą? Pół do dwunastej? Nie, około 23. Około 23 tankujemy ostatni raz i no i jedziemy do domu. Dzieci śpią, już nam niewiele zostało, więc cieszę się bardzo. Jednak cały dzień w samochodzie to jest dużo, długo, za długo. Proszę bardzo, jesteśmy w domu, godzina wpół do pierwszej. Przyjechaliśmy do domu. I o, jesteśmy. Długa to była podróż, ale cieszymy się, że dotarliśmy, prawda? Myjemy zęby i idziemy spać.
Może tak.
W ogóle
A ja się jeszcze muszę...
Ja jestem pocony.
spocony. W ogóle jak Kostek, jak stanęliśmy tam przed Katowicami, to Kostek się obudził i nie spał teraz całą drogę do domu, więc zrobił sobie drzemkę w nocy.
Kostek to w ogóle nie jest. I Kostek jest obudzony, już nie chce spać. Chcesz spać?
Tak, teraz idziemy spać, prawda? Idziemy spać?
Tylko tutaj mam mokre, a wszędzie nie.
Przebierzemy się w piżamki, umyjemy ząbki i idziemy spać wszyscy, tak?
No, w końcu.
W końcu.
Do mojego pokoju!
Odpoczywamy.
Kanapa. O!
Nie, to jest moja kanapa, nie.
To jest nasza kanapa, chodź się położyć na naszej kanapie, Kosti.
Nie, nie. Baba.
Oho! Nasza kanapa. I to jest...
Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie tego vloga, za podróż z nami, za spędzenie z nami naszych wakacji,
Poczekaj.
za wszystkie
To był ładny łakaczek i to jest.
git fajne wakacje to były, <laughs> za wszystkie polubienia, subskrypcje. Dziękujemy Wam serdecznie i do zobaczenia już w kolejnych filmach na naszym kanale.
Arrivederci!
To pa.
Arrivederci, Roma!